Cześć wszystkim, ja jestem Recezio, dzisiaj zrecenzujemy sobie kości RAMu Fury Beast DDR4 320 MHz. Są to kości po 16 giga, więc to będą dwie kości. Wybaczcie, że nie mam tych kości, to jest właśnie czyste pudełko. Kości mam w komputerze, nie będę ich wyjmował, ale dołączę wam zdjęcie, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Kości są na tyle fajne, jak tutaj przeczytamy z pudełka, że są pod Intela i AMD. To jest 32 giga. Myślę, że taki standard, czyli 2 razy po 16. Dlaczego nie raz po 32 giga, a tylko 2 razy po 16? Dlatego, że na przykład zabezpieczam się na przyszłość, nie chcę, żeby na przykład, jeżeli któraś z kości jednak by się popsuła, nie daj Boże, no to mamy drugą w zapasie. Dlatego wybieram właśnie taką konfigurację, a nie inną. Tu mamy specyfikację techniczną cl16, czyli nawet całkiem dobre opóźnienia. No i jest profil xmp 16 giga i voltage, czyli 1,35 V. Certyfikację mamy, więc nie jest źle. No i ogólnie rzecz biorąc, te kości polecam. Od razu mówię, że ten materiał nie jest sponsorowany. Przejdźmy sobie do specyfikacji technicznej, czyli co dokładnie mają te kości w sobie. Więc może oczywiście przejdziemy, zobaczmy sobie. To tak mniej więcej wygląda i kości mają prawdziwy radiator, nie jakąś nalepkę naklejoną. Więc serdecznie polecam te kości. Jeżeli mamy na przykład procesor Intel czy AMD, to możemy bardzo fajnie na przykład taktowanie ich wyregulować, które by było dla nas pożądane. Dajcie znać w komentarzach, czy zakupilibyście takie kości pamięci RAM. Jeżeli podobał Wam się materiał, zostawcie łapkę do góry, zasubskrybujcie ten kanał po więcej i ja tymczasem zmykam. Trzymajcie się, cześć!